Witajcie w magicznym świecie wróżki Astylli. Czy zakochasz się w maju? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zaczynamy, jeśli już żeście wybrali. Tu niestety musicie uważać na oszustów matrymonialnych. Ktoś będzie próbował rozkochać was w sobie, ale tylko po to, żeby was wykorzystać. Tu jest as kielichów, czyli wiadomo, zakochacie się na zabój. Tutaj ktoś z przeszłości będzie chciał do was wrócić. Macie uczucia jeszcze do tej osoby, więc możliwe, że po prostu miłość wraca. Tutaj za bardzo będziecie kierować się rozumem, a niektórzy z was będą raczej kończyć związki niż zaczynać. Tutaj jest chemia, słuchajcie, tutaj będzie was ciągnąć do jakiejś osoby. Poczujecie to drganie, tą namiętność w sobie. Gwiazda mówi o spełnionych życzeniach lub marzeniach. Ktoś prosto z gwiazd, czyli możliwe zakochanie, chyba że za dużo marzycie.